Hejka kochani, z tej strony Welcome School. <laughs> W kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jestem sama. I dzisiaj przetestujemy sobie spray Pinta Lengua
To ty jesteś pinta.
Orange o smaku pomarańczowym. Ale na wstępie zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, dzwoneczek i komentarz do serduszkowania. Pusia, to razem z Pusią przypniemy serduszko. Ała. Dobra. No to otwieramy to. Tego się nie da. Albo i się da. Tak to wygląda. No dobra, no to się boję trochę. Za dużo. No to tak. Po czasie czuć jakby pomarańczę. Nie czuć za bardzo kwaśności.
Wcale. Prawie by się poryczała.
Nie, bo chodzi o to, żebym się udusiła.
Żyd.
I daję temu ocenkę słabe trochę, więc daję temu ocenkę 3 na 10. To 3 na 10. I no, dziękuję Wam za oglądanie tego odcineczka. Zostawcie, jeżeli Wam się No to tak, kochani, jak widzieliście, Nikola mi to zabrała, ale odzyskałam. I tak. Jeżeli Wam się ten filmik spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale oraz dzwoneczek i komentarz do serduszkowania. Czy pomarańcza to mandarynka? To wam przypnę serduszko. Pa, pa!